Dzień dobry, po dwóch latach kanał BrzózkaTV powrócił na korytarze sejmowe w ubiegły czwartek. Pojawiłem się w polskim parlamencie, przeprowadziłem parę wywiadów. Niestety wizytę zaplanowałem na czwartek, nie na piątek, a to w piątek najwięcej się w Sejmie działo, ale w czwartek też coś mi się udało nagrać. Na początek wywiad z Krzysztofem Bosakiem, jutro materiał podsumowujący e, cały wypad w Sejmie, a w środę wywiad z panem Józefaciukiem na temat stanu polskiej edukacji i naprawdę ten wywiad był ciekawy. No a teraz oddzielnie na dobrą zapowiedź serii wywiad z Krzysztofem Bosakiem. Dzień dobry, moim gościem wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Jesteśmy tutaj w korytarzu marszałków, wicemarszałków. Jak pan ocenia zmianę Szymona Hołowni na marszałka Czarzastego?
To, to, to dopiero drugie posiedzenie Sejmu od czasu tej zmiany, yy, więc nie ma jeszcze dużo informacji, dużo nowych faktów, które można by ocenić. Na razie można powiedzieć, wszystko idzie swoim e, rytmem, poza jedną zmianą, to znaczy koła poselskie przestały być zapraszane na konwent seniorów. Yy, niektórzy interpretują to w kluczu niechęci nowego marszałka do środowiska Grzegorza Brauna, natomiast moim zdaniem rzeczywistą interpretacją jest napięcie wewnątrz obozu lewicowego pomiędzy dawnym S L D, no obecnie Nowa Lewica, a partią Razem.
Partia Razem.
E, oni się naprawdę nie lubią.
Jeszcze Republikanom się oberwało.
No to tak, że tak powiem przy okazji.
Bo was to też by dotyczyło w poprzednim roku. W poprzednim roku byliście kołem, a w poprzedniej kadencji tak.
W poprzedniej kadencji.
A...
Tak, tak. Ja osobiście chwalę sobie możliwość uczestniczenia wtedy w konwencie seniorów. Uważam, że to dużo daje komuś, kto wcześniej w tych procedurach sejmowych nie uczestniczył i konwent seniorów jest w tej chwili jedynym miejscem, gdzie szefowie wszystkich klubów i kół mogą się spotkać i ze sobą porozmawiać, więc uważam, że to jest akurat zmiana na gorsze, natomiast nie o jakimś bardzo dużym znaczeniu.
Okej. Prezydent Nawrocki podpisał jedną ustawę, jedną zawetował. I, czy, i pytanie, czy tym wetem ustawy łańcuchowo-kojcowej nie przyćmił trochę podpisania ustawy o likwidacji ferm futerkowych?
No myślę, że tak miało być. Yy, tak miało być, na zasadzie dla każdego coś miłego. Natomiast warto podkreślić, że ta ustawa o likwidacji ferm zwierząt futerkowych, ona w zasadzie wydłuża ich działanie jeszcze o osiem lat. Wydaje mi się, że ta, my oczywiście krytycznie podchodzimy do weta, znaczy do podpisu prezydenta i do tej ustawy, natomiast warto widzieć sprawy takimi, jakimi są. Wydaje mi się, że triumfowanie przeciwników hodowli zwierząt i wyznawców tych lewicowych poglądów jest zdecydowanie przedwczesne, ponieważ właśnie te fermy będą istnieć jeszcze przez osiem lat, jak deklaruje ustawa, bez żadnych utrudnień, a zagrożenie nowe nadciąga z Unii Europejskiej, ze względu na to, że w tym roku w czerwcu Unia Europejska wpisała norkę na listę zwierząt inwazyjnych, tak zwanych gatunków inwazyjnych, co może być podstawą do zakazania hodowli na poziomie unijnym, o ile państwo członkowskie nie wystąpi o tak zwaną derogację. I co ciekawe, wiele europejskich państw wystąpiło o derogację, a Polska nie.
A nie Polska.
Co pokazuje nastawienie rządu rzeczywiste, tak? Nie jest to nastawienie w interesie polskich przedsiębiorców, polskich hodowców, polskich pracowników. Jest to nastawienie niestety w interesie albo ideologii, albo wręcz kapitału zagranicznego, naszej konkurencji z innych państw.
Znaczy rolnikom chyba nie jest aż tak źle, ponieważ mają te vacatio legis do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, dostaną chyba spore odszkodowania. I teraz pytanie, czy jeszcze na przykład w przyszłej albo jeszcze w następnej kadencji Sejmu tego nie da się odkręcić, jeżeli to jest do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku.
Każdą ustawę można zmienić pod warunkiem, że ma się sprzyjającego prezydenta i większość. Jakie jest nastawienie prezydenta? No, po tym podpisie tak naprawdę trudno powiedzieć, bo wydaje mi się, że prezydent nie był zadowolony z tego, że akurat taką ustawę podpisuje, natomiast w swojej opinii wybierał mniejsze zło. No a większość musiałaby być taka, która sprzyja swobodzie działalności gospodarczej, ciągłości inwestycji i korzystaniu z praw konstytucyjnych, a nie lewicowym ideologiom. I tu jest pytanie o to, jaki jest rzeczywisty rozkład opinii w PiSie. Wiemy, że przywództwo tej partii było za likwidacją hodowli zwierząt futerkowych, ale wielu posłów było przeciw. Więc sytuacja jest ciekawa, dynamiczna. Zobaczymy, co jeszcze przyszłość przyniesie.
To teraz druga ustawa, którą e, zawetował i pytanie, bo chyba jeszcze w historii polskiego parlamentu nie było odrzucenia weta prezydenta?
Nie pamiętam, być może było, być może było, po prostu nie pamiętam.
Wydaje mi się...
Na pewno nie, kiedy ja tutaj jestem.
Tak, i to może być właśnie e, teraz taka sytuacja, ponieważ jak było głosowanie nad tą ustawą, to chyba ponad dwieście osiemdziesiąt posłów głosowało.
Tak, natomiast trzeba podkreślić, że posłowie PiSu związani z kierownictwem klubu i, klubu i partii, w tym Jarosław Kaczyński i Mariusz Błaszczak, którzy głosowali za tą ustawą, to teraz twierdzą, że dobrze, że prezydent ją zawetował.
Mogą zmienić zdanie teraz.
Takiego fikołka to chyba jeszcze nikt w historii polskiego parlamentaryzmu nie pamięta i wydaje mi się, że z ich pochwały wetowania i uwag publicznie wygłaszanych o częściowej niewykonalności tej ustawy wynika, że w razie konieczności odrzucania weta prezydenckiego nie, nie głosowaliby za odrzuceniem weta.
No źle by to wyglądało. Dzisiaj pani minister zdrowia powiedziała, że w N F Z brakuje dwadzieścia miliardów złotych i proponuje zwiększenie składki zdrowotnej. Czy dorzucenie pieniędzy do N F Z-u coś poprawi?
No, N F Z potrzebuje pieniędzy po to, żeby płacić szpitalom. Został stworzony pewien system ram współpracy jednostek ochrony zdrowia z N F Z-em i z ministerstwem. I z tego systemu wynikają wyższe rachunki do płacenia niż to, czym dysponuje N F Z, więc wprost, żeby szpitale nie bankrutowały, nie zamykały oddziałów, nie wstrzymywały wykonywania świadczeń zdrowotnych, po prostu do tego systemu musi zostać proporcjonalnie skierowane więcej pieniędzy, albo liczba refundowanych leków i refundowanych świadczeń musi zostać ograniczona i dokładnie to w tej chwili robi rząd, to znaczy z jednej strony zapowiada cięcia i z drugiej strony zapowiada dołożenie pieniędzy.
Cóż, ostrzegaliśmy, mogę tylko powiedzieć, od dziewiętnastego roku, kiedy byliśmy jedyną siłą polityczną wówczas, jako aspirująca do wejścia do Sejmu, powstała świeżo co Konfederacja. Byliśmy wówczas jedyną siłą, która nie podpisała Paktu dla Zdrowia, którego główną logiką było tak, że wydawać więcej będzie lepiej. My mówiliśmy nie, jeżeli będziemy wydawać więcej, wcale niekoniecznie będzie lepiej. Od tego czasu wydatki na zdrowie, na co szczycą się te partie, wzrosły dwukrotnie. Ogromną pulę pieniędzy roztrwoniono w trakcie pandemii, co wykazał N I K, polecam sprawozdanie N I K u. Skala marnotrawstwa przekraczała to, czego w tej chwili brakuje w N F Z. Zaciągnięto gigantyczne zadłużenie, od którego w tej chwili przez wiele jeszcze lat będą spłacane odsetki. Nikt o tym nie myśli, nikt o tym nie pamięta, że my w tej chwili płacimy odsetki od covidowej lekkomyślności, będziemy płacić je jeszcze przez kolejną być może dekadę.
A ten temat chyba nie jest jakiś popularny, bo też pierwszy raz słyszę.
No tak, ale to są pieniądze wydane na inwestorów, na banki, którzy te pieniądze pożyczyli, spłacanie ich, to pieniądze, które w tej chwili nie trafiają do szpitala i których brakuje. Tylko no, parę lat temu byliśmy jedynymi, którzy to mówili, nikt nie chciał tego słuchać, tak?
I chyba najbardziej aktualnie obrywa się porodówkom, z tego co widziałem, że są chyba oddziały położnicze zamykane w Polsce.
Nie wiem, dlaczego akurat oddziały położniczo-ginekologiczne.
No bo mało dzieci się urodzi i pewnie nie są...
Być może, być może dlatego, że są w pewien sposób nierentowne.
Społeczeństwo się starzeje, potrzebni są inni lekarze.
Natomiast jeżeli chcemy jako naród przetrwać, potrzebujemy oddziałów położniczych i potrzebujemy odbudować demografię, a nie zamknąć szpitale zajmujące się porodami.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
I po tej rozmowie pewnie domyślacie się, czemu zawsze występuję w tej czapce. W tym Sejmie nie wypadało nagrywać wywiadów w czapce. Jeden nagrałem, ale już później do, do, do reszty yy, zdjąłem. Napiszcie, co uważacie o tej rozmowie i zostawcie tutaj łapkę w górę i subskrypcję, bo powoli będziemy reaktywować ten kanał. Do zobaczenia w jutrzejszym materiale, także na tym kanale.